Dzień dobry Państwu. Dzisiaj na filmie będzie, że tak powiem, improwizacja. Wszystko to ponieważ zgodnie z zapowiedzią film miał być o reprezentacji Polski i jej wspaniałej drodze na Euro, ale zaszła mała zmiana planów, ponieważ Zagłębie Sosnowiec, klub, o którym już film nagrałem i myślałem, że już nie będę do tego niesamowitego tematu wracał, ale w Zagłębiu Sosnowiec dzieje się, dzieje się bardzo dużo, bardzo ciekawych rzeczy, które są y, dużym, że tak powiem, odlotem, nawet jak na realia sosnowieckie. Dlatego dzisiaj może nie będzie takich dokładnych danych, takich dokładnych liczb, ale znowu będziemy mówić o tym, co się dzieje w Zagłębiu Sosnowiec, bo to jest po prostu niesamowite. Zapraszam na dzisiejszy, bardzo interesujący program. Otóż, jak był nagrywany pierwszy materiał o Zagłębiu Sosnowiec kilka tygodni temu, no to tam byliśmy po dwóch meczach rundy wiosennej przegranych, oczywiście przez Zagłębie bez zdobycia nawet żadnej bramki. Teraz już tych meczy mamy trochę więcej i nie pamiętam, ile ich było, szczerze mówiąc. Było ich sześć albo siedem, ale fakty są takie, że Zagłębie zdobyło w nich jeden punkt, zdobyło w nich też jedną bramkę, no a straciło bardzo dużo, dwucyfrową liczbę na pewno. I zakopało się już na dnie tabeli pierwszej ligi tak głęboko dosyć. W tej chwili chyba mamy dziewięć meczy do końca sezonu zasadniczego w pierwszej lidze, a Zagłębie Sosnowiec ma dwanaście punktów straty do bezpiecznego miejsca. No, chyba nie trzeba tłumaczyć, że tu się szykuje spadek, co zresztą już znany nam bardzo dobrze pan Rafał Collins powiedział, że on nawet w utrzymanie <laughs> już nie wierzy. I teraz celem będzie głównie ogrywanie młodych zawodników przed spadkiem do drugiej, czyli de facto trzeciej ligi. Ale co jest najciekawsze, co jest, co jest głównym celem, dla którego dzisiaj nagramy w ogóle ten film. Dwa ostatnie mecze Zagłębia Sosnowiec były zdecydowanie, zdecydowanie najmocniejsze. Pierwszy to jest przegrana cztery do zera z Lechią Gdańsk na wyjeździe. I po tym meczu odbyła się niesamowita, po prostu nie z tej ziemi, konferencja prasowa pana Hackiewicza, też znanego nam już. No, na pytania standardowe po takiej porażce, czyli czemu, dlaczego, jak to mogło być tak źle, odpowiedział, że stadion był za duży. Że stadion Lechii Gdańsk, który jest, jest dosyć spory, bo może pomieścić ponad czterdzieści tysięcy osób, powiedział, że stadion przygniótł psychicznie jego piłkarzy, ale on widzi pozytywy w tym wszystkim, ponieważ po stracie pierwszej bramki jego drużyna zaczęła grać lepiej i w efekcie przegrała cztery do zera. Było to bardzo ciekawe określenie, bowiem w pierwszej połowie tego meczu Zagłębie straciło jedną bramkę, w drugiej połowie straciło trzy bramki. Nie wiem, na czym miała polegać ta poprawa, ale tak powiedział pan Hackiewicz, więc tego się trzymamy. A w tydzień później kolejny mecz z G K S-em Katowice, który w tej rundzie wiosennej idzie jak burza w pierwszej lidze. Może też o nich nagrać jakiś film, nie wiem. Powiedzcie, co myślicie, bo naprawdę świetnie idzie G K S-owi Katowice, czego nikt się nie spodziewał. No to G K S Katowice wygrał z Zagłębiem Sosnowiec też cztery do zera, tylko że to było w Sosnowcu, więc trochę większa frustracja. I potem też odbyła się mm, konferencja oczywiście trenera, pana Aleksandra Hackiewicza i, i, i tam się działy rzeczy z dziennikarzami niesamowite. To było już coś, co bezpośrednio natchnęło mnie do nagrania tego filmu, mimo że tu miał być materiał o reprezentacji. Ale trzeba kuć żelazo póki gorące, bo wiadomo, że temat reprezentacji jest praktycznie zawsze aktualny, a taki temat Sosnowca będzie aktualny znacznie krócej. Dlatego tutaj, z racji tego, że gdybym no zamieścił fragmenty tej konferencji, to raczej byłbym posądzony o jakieś łamanie praw autorskich, więc zamieszczam tutaj sparafrazowany skrót tej konferencji. Zapraszam do oglądania.
Panie trenerze, znowu przegrana. Proszę mi wytłumaczyć, jak można być aż tak fatalnym? E, o, o czym pan w ogóle mówi, no? Bo wie pan, na trenera to jest najłatwiej zwalić, a przecież to na boisku piłkarze grają, prawda, tak? Ja myślę, że to jest bardziej ich wina. No, ja rozumiem, że piłkarze grają źle, ale to chyba jest też w jakimś stopniu pana wina, prawda? Ja powiem panu tak, no generalnie to jest trochę moja wina, ale dzisiaj akurat nie do końca, bo dzisiaj to piłkarze ustalali taktykę na mecz, a nie ja. Ale jak to pan nie ustalał taktyki na mecz? To, to co pan wtedy robił, jak piłkarze ustalali tą taktykę? Takie tam różne. No trochę sobie wyszedłem z szatni, sobie posiedziałem trochę przed szatnią na podłodze, a potem sobie trochę pochodziłem po klubie, tam pogadałem ze znajomymi. No, no wie pan, człowiek coś musi robić, tak? I, i pan uważa, że to jest y, normalnie y, tak, tak robić, proszę pana? Y, wy tak na co dzień robicie u siebie? Ja, ja wiem, że to jest niekonwencjonalne dosyć, ale po prostu ja jestem wizjonerem, tak? Ja szukam nowych rozwiązań na wyjście z tego kryzysu. A właśnie, a propos rozwiązań, moi drodzy, jak ktoś ma jakieś pomysły na nową taktykę w Zagłębiu Sosnowiec, to wysyłajcie na mojego maila, albo na maila biuro klubowego, to tam Zagłębie Sosnowiec małpa tam kropka com, no to wyślijcie propozycje taktyki, ja sobie przejrzę i myślę, że to będzie dobre rozwiązanie. To nieważne, nieważne, czy, czy macie jakieś wykształcenie trenerskie, czy coś. Jak sobie siedzicie przed kanapą i oglądacie nasze mecze i czasami was krew zalewa, to też możecie sobie wysłać propozycje. Ja, ja przejrzę wszystko. Ja jestem miłym panem trenerem i ja wszystko przejrzę i, i wybiorę najlepsze propozycje i z nich ustalimy taktykę na najbliższy mecz. Pan na poważnie mówi, czy pan żartuje? Bo wie pan, bo dzisiaj jest prima aprilis, tak? To może to jest jakiś żart, bo ja za bardzo no nie jestem w stanie jakby pojąć, dlaczego by to tak miało y, wyglądać. Nie mam pojęcia, o czym pan w ogóle mówi. Ja tu daję bardzo poważne, sensowne, logiczne propozycje na wyjście z kryzysu, a pan tu mówi o jakichś żartach. Ja nie wiem, kto tutaj jest niepoważny, bo no bo jeśli ktoś z nas dwóch jest niepoważny, to na pewno nie ja. Aha, to, to, to w takim razie to, to dziękuję. To <laughs> do widzenia. Niech się pan bawi dobrze w tym Sosnowcu. Dziwni jacyś są ludzie w tej Polsce. Dobrze, że tylko do, do czerwca mam kontrakt. Tak więc, no macie, moi drodzy, teraz taki ogólny ogląd sytuacji, można powiedzieć. Czy można coś jeszcze dodać?
No oczywiście po tej y, lekko dziwnej sytuacji y, część osób y, związanych z Zagłębiem i też po prostu kibiców, ludzi, no zaczęli się domagać takiego natychmiastowego zwolnienia pana Chackiewicza, ale y, no raczej do tego nie dojdzie, tak nie po to go y, pan Rafał Collins zatrudnił za takie pieniądze, żeby go teraz zwalniać, nie? To niezależnie od wyników nawet. No jeszcze można wspomnieć o tej organizacji ukraińskiej, od tego menadżera. Sprowadzili jeszcze więcej zawodników z tej mm, tam organizacji. Nic ciekawego z nich nie wyszło. William Remy, ten wspomniany y, przeze mnie w tamtym odcinku, zapakował pięknego samobuja z Lechią Gdańsk i zaryzykuję, wrzucam, może mi nie zdejmą. Tak więc się bawią w Zagłębiu Sosnowiec. Można powiedzieć, że to jest już o nich drugi film i teoretycznie trzeciego nie powinno być, ale mam duże przeczucie, że pojawi się on, gdy Zagłębie Sosnowiec spadnie do drugiej ligi lub ten spadek sobie zapewni dużo wcześniej, co też może nastąpić. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem jak to będzie, ale spodziewam się, że jeszcze jakiś film o Sosnowcu nagram. A być może jeśli Z-klasa dalej będzie trwała w następnych miesiącach, a rozpocznie się druga liga, czyli trzecia, z Zagłębiem Sosnowiec w składzie, to będziemy jeszcze częściej śledzili ich poczynania. Tego też nie wykluczam, bo to jest temat rzeka. To, co tam się dzieje, to jest esencja, można powiedzieć, polskiej piłki, ale żeby za bardzo nie śmiać się z polskiej piłki, to to jest esencja polskiej piłki takiej z przełomu wieków, której ja oczywiście nie pamiętam, ale znam z artykułów i opowieści te wszystkie patologie są tutaj uwzględnione i jak już tamten odcinek kończyłem stwierdzeniem, że mimo wszystko Zagłębie Sosnowiec jest klubem zasłużonym dla polskiej piłki, no to teraz również tak zakończę. Zagłębie Sosnowiec jest bardzo, bardzo zasłużonym klubem dla polskiej piłki i należy się nagana dla ludzi, którzy ten klub niszczą po prostu, niszczą, moi drodzy. Zniszczą, niszczą, aż w końcu zniszczą. Widzimy się w, z powrotem w Sosnowcu przy okazji spadku do drugiej ligi. Z Panem Bogiem.